Paweł i Gaweł. Paweł i Gaweł w jednym stali domu. Paweł na górze, a Gaweł na dole. Paweł spokojny, nie wadził nikomu. Gaweł najdziksze wymyślał swawole. Ciągle polował po swoim pokoju. To pies, to zając, między stoły, stolki, gonił, uciekał, wywracał koziołki. Strzelał i trąbił i krzyczał do znoju. Znosił to Paweł, nareszcie nie może. Schodzi do Gawła i prosi w pokorze. Zmiluj się, wać pan, poluj ciszej nieco, bo mi na górze szyby z okien lecą. A na to Gaweł, wolnoć Tomku w swoim domku. Cóż było mówić? Paweł ani pisnął, wrócił do siebie i czapkę nacisnął. Nazajutrz Gaweł jeszcze smacznie chrapie, a tu z powały coś mu na nos kapie. Zerwał się z łóżka i pędzi na górę. Stuk, puk. Zamknięto. Spogląda przez dziurę i widzi, cóż tam, cały pokój w wodzie, a Paweł z wędką siedzi na komodzie. Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię, ależ mu panie mnie kapie po głowie. A Paweł na to, wolnoć Tomku w swoim domku. Z tej to powiastki morał w tym sposobie. Jak ty komu, tak on tobie. Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot, doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło, co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo ty, długo poleżysz w łóżeczku i nic jeść nie będziesz, kleiczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta, a myszki nie można, Zapyta koteczek. Lub z ptaszka małego choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziadeczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki? Ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty to są dla mnie czyste żarty, a pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się w podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? <laughs> Straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechcę, to dam radę. Zaraz za ocean jadę i nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie, wtem się budzi niespodzianie, patrzy, aż tu jakiś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys! Krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. A ach, lew może miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzież to było? Tam na sianie, właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała, patrzą, a tu myszka mała, polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie.